Cześć, witajcie widzowie. Po dłuższej przerwie miałem wam nagrać wcześniej, ale no nie miałem czasu, troszkę mi się nie chciało, nie miałem weny. Także już wam nagrywam, pokazuję bananki posadzone w gruncie. Tutaj mamy posadzone trzy basje obok siebie. Hmm, tutaj jeden basioczek. Oczywiście basio jest niższy od Sikkimensis. Sikkimensis strasznie wielki jest, ale wam zaraz pokażę, podejdę tam dalej. Dosadziłem tutaj dzisiaj maurelaski. Tutaj jeden. Tu tak samo jeden z malutkim, bo kawałek bulwy został, także dwa. I tu dosadziłem kolejne. I tak, ten maurelasek mniejszy to jest ten sam, co tu jest większy, tylko po prostu jakoś, jakoś mu się to szybciej, szybciej podrosło. Ten przezimował jakoś tak po prostu słabiej, taki mały jest, ale ten jest już większy. Także w tym roku ładnie dowali, bo zawsze jak sadziłem z takiej sadzonki, to rósł gdzieś właśnie do takiej wielkości. Także ten jak wywali do góry, to się będę cieszył, bo jeszcze takiego dużego maurelaska to ja nie miałem. No i teraz w końcu będzie. E, Co tu jeszcze wam mogę pokazać? Lasiokarpę jeszcze tutaj mam. Na razie żadnych odrostów nie wypuszczę, ale mam nadzieję, że coś powypuszcza, że się ładnie rozrośnie, że będzie coraz większa. Teraz ją posadziłem tutaj w tym miejscu, bo wcześniej rosła gdzieś tutaj, także jest bliżej. No i co, basioczek oczywiście odrost już wypuszcza, tam był gdzieś jeszcze drugi, ale go troszkę przeorałem, jak tu dziabałem chwasty, ale powinno coś wyjść. No i tutaj kolejne dwa maurelaski posadzone obok siebie. Miałem je w jednej doniczce, żeby zajmowały mniej miejsca w oranżerii. A tutaj posadziłem Sikkimensis, bo Sikkimensis wcześniej rósł tam, gdzie basio. A teraz posadziłem na odwrót. I Sikkimensis, jak nie miał wcześniej przebarwień, no to teraz przebarwionka ma zajebiste. Czerwoniutki, lufy czerwone, oczywiście przebarwienia ładne. I się zdziwiłem, bo i przebarwienie ma na dużym liściu. O, niech ostrość złapie. Są przebarwienia i na dużym liściu. Także no, ciekawe. Gdzieś jeszcze miałem chyba trzeci, trzeciego Sikkimensis Red Tigera. Tam gdzieś był posadzony, ale coś mu się, coś mu się padło i, i, i zdechł. Chyba się nie zdążył ukorzenić. No i tam mi jeszcze zostało trzy maurelaski do posadzenia i te kolokazje, czy tam alokazje, ale jeszcze nie sadziłem. Pokażę wam jeszcze przy okazji figę, co zimowała w gruncie. Ścięłem ją u góry i ładnie sobie wybija, także fajnie będzie rosło. Co tu, co tu jeszcze wam mogę pokazać?
Gunerka. Gunerka tak samo ładnie. Ładnie teraz rośnie, już jest spora. E, mini kiwi. Kiwi już oczywiście wiszą. Pierwszy raz zakwitło mi kiwi. Są owocki. Bambusy tak samo. Tutaj wariegatki. Tu kolejna wariegatka. E, ten tutaj, co jest bambusik z takiej malutkiej kępki. O, jak coś takiego tu. Taka malutka kępka, parę patyczków. Cztery takie dzidy wypuścił, wielkie. Także bardzo fajnie. No i kiwi, które już rośnie chyba dwa lata w gruncie, dwa i pół lub trzy lata. Też już ma kiwi i też już się zrobiły spore. A niedawno zakwitły. Także fajowo w tym roku. Zaraz Wam pokażę w kolejnym filmie. Albo dobra, pokażę Wam w tym filmiku cytrynkę. A będę robił też drugi materiał, jak wyglądała, a jak będzie wyglądać. Ale jeszcze Wam pokażę palemki. Karłateczka ładnie. Druga karłateczka wypuszcza tutaj maluszka po boku. Z drugiej tak samo. Ze środka wypadł stożek. Yy, traszek. Traszek ładnie już sobie przyrasta. Już coraz ładniejszy. Wypuścił yy, trzy liście. Wypuścił tak, nie, wypuścił, no trzy liście. Ten jest trzeci, tam idzie czwarty, piąty. Także szybko rośnie w tym roku. Z tego się cieszę. Tylko nie cieszę się z tego, że go posadziłem w tym miejscu, bo kiedyś jak go sadziłem, to mogłem go posadzić w miejscu tym. Tutaj, bliżej, bo troszkę tam na, na przejściu wadzi i się po liściach napierdziela i pękają, się załamują. No ale co zrobić? No. Przechodząc, pokażę Wam jeszcze cytrynkę skierniewicką, jaką mam teraz pod opieką, żeby, żeby ją odratować. Jest sporawa. Nie wiem, do czego Wam by to porównać. Hmm, kurczę, no nie mam do czego, no ale jest naprawdę grubaśna, skierniewicka. trzydzieści lat ma, chociaż ja bym tak dał taki przedział od trzydziestu do czterdziestu lat. No bo naprawdę jest gruba i cały czas w dolnicy rośnie. Jednej tej samej rosła, została przesadzona teraz do większej, ale cały czas rosła w tej samej. Także no taka trzydziestolatka fajna cytrynka. I tak, sporo tutaj części wycięłem z tej strony. O, tutaj macie wszystkie odcięte gałązki. Po prostu stała w domu, zaczęła marnieć. Naprawdę była wielka i ładna, ale no złysiała jej ta strona i tylko jedna taka gałązka tutaj wystaje. Porównując to do drugiej strony, gdzie jest tego naprawdę sporo, no to oczywiście poprzesadzałem, stoi cały czas na dworze i tutaj z każdego miejsca wypuszcza. Z tej łysej strony, którą chcę odbudować, O, właśnie tutaj wychodzi sporo tego i będę próbował to wyciągnąć w tą stronę, żeby odbudować ją, bo tak jakby wszystko idzie w tamtą, no ale z tamtej strony tak samo wychodzą wszędzie y, młode przyrosty, także powinno dać radę. No i fajnie, gdyby ładnie się odbudowała, na drugi rok miała jakieś owocki, chociaż nie wiem, czy nie zrezygnuję z owoców w ogóle, żeby sobie y, ładnie odrosła. I powiem Wam jeszcze, że takiej skierniewickiej grubej to ja jeszcze żem u nikogo nie widział, ani w jakimś ogrodzie botanicznym, ani w palmiarniach. Także no, naprawdę cieszy oko taka cytrynka wielka. A ja już kończę materiał, spadam do domu i widzimy się w kolejnym filmie już wkrótce. Cześć, trzymajcie się.